Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie. Sunlight Tarot, tarocistka Fortuna kłania się. Dzisiaj horoskop tygodniowy dla znaków ognia, barana, lwa, strzelca od piętnastego do dwudziestego pierwszego grudnia. Karty tarota, karty Lenormand, także zaczynamy od tarota. Dobrze. Baran. piętnastego dwudziestego pierwszego grudnia. Ja tylko przypominam do kart. Dobrze. Co u baranka? No, zaczyna się tutaj bardzo dynamicznie, tak jak widać. Poniedziałek, dużo wiadomości, dużo spraw takich związanych, moi drodzy, z komunikacją. Możecie dużo pieniędzy wydawać również, ale też planowanie jakiejś podróży. We wtorek również jest podróż taka lokalna i oczywiście tutaj dużo nowin, tak, przychodzi. Jest sukces, oczywiście jesteście panami swojego życia albo paniami, bierzecie sprawy w swoje ręce. W środę również jest dużo ochrony z góry, cokolwiek byście nie robili, czy jakieś sprawy, czy nauka, sprawy urzędowe, czy nauka, wszystko Wam wyjdzie tak naprawdę, wszystko się ułoży. Tutaj, moi drodzy, jest tak jak gdyby wstawiennictwo jakiejś osoby z góry. Myślę, że wszystkie tutaj tak naprawdę wydarzenia będą sukcesem w środę. W czwartek też wyjazd z kobietą do kobiety, oddalacie od siebie problemy, przeszłość. Wszechświat otwiera nowe możliwości w czwartek przed Wami. Również piątek, bardzo ciepła, miła osoba z przeszłości koło Was. No tutaj może być mężczyzna, ale też i kobieta, bo karty dualne są. I oczywiście ja myślę, że kochani, można tu odwrócić, że to również kobieta, ale ktoś przychodzi, czy to jest sąsiad z pomocą, czy to jest osoba Wam bliska, Wasz przyjaciel. Macie wsparcie i to jest ważne. Ktoś zrobi Wam niespodziankę, w sobotę również jest ta niespodzianka dla Was od rodziny, jest jakaś uroczystość, jest świętowanie, wiadomości dobre przychodzą od rodziny, macie, moi drodzy, nowy jakiś początek.
I oczywiście też możecie rozmawiać o zamianie, kupnie, sprzedaży domu czy mieszkania. Moi drodzy, w niedzielę zamierzenia, jakieś przygotowania do podróży czy do ważnego wydarzenia w życiu. Baran szczęśliwy w tym tygodniu, stresy opanowane, w zdrowiu też nie jest źle. Uważajcie, moi kochani, tylko tutaj tak naprawdę na albo bóle głowy, albo też sprawy jakieś takie krążeniowe troszeczkę, ale myślę, że ze wszystkim sobie poradzicie, macie swoje zdrowie pod kontrolą, jest dobrze. Sprawy hormonalne troszeczkę też tutaj się zaznaczają. Lepsze życie towarzyskie i lepsze zdrowie. Bliżej przyjrzycie się jakiejś pewnej sprawie. Możecie otrzymać bardzo dobry list, wiadomość w sprawach finansowych. Słońce, radość Was nie opuści, bardzo duże szczęście. Dobrze, moi drodzy, możecie tworzyć jakąś nową, moi drodzy, społeczność, możecie tak naprawdę kupować dom, rozpoczynać nowe etapy w życiu. No dobrze, kochani, teraz lew. Lew. Od piętnastego do dwudziestego pierwszego grudnia. Co u lwa? Ojojoj. Lew musi chyba troszeczkę odpoczywać więcej. Poniedziałek, no tutaj y, możecie za kimś tęsknić, ale też wydawać dużo pieniędzy. Uważajcie na swoje zdrówko. Kochane lwy, we wtorek jest właśnie zalecany odpoczynek, jakaś przerwa. Będziecie coś chcieli przemyśleć, będziecie chcieli odpocząć, popatrzeć na sprawy z innej perspektywy. Idzie coś do Was, moi drodzy, lepszego, ale jeszcze powoli, bo w środa jest, w środę jest zawieszenie, takie szukanie, ale troszkę też obaw, szukacie czegoś, może w internecie będziecie chcieli coś kupić, troszeczkę będziecie się obawiać. Ale tutaj tak naprawdę przygotowujecie się do tego czwartku. W czwartek jest duży sukces, dobra wiadomość, świętujecie ten sukces ze swoimi bliskimi, jest szczęście i zadowolenie. Także tutaj na pewno ten czwartek da Wam spełnienie i wszystko się ułoży. W piątek też jest tak jak gdyby dalsza część, moi drodzy, rozmów albo świętowania z rodziną.
Dobre wiadomości dla domu. Nie wiem, czy może lew sobie kupi jakąś nieruchomość, albo też będzie imprezować i będzie świętować swoje jakieś inne sukcesy, nawet zawodowe. W sobotę też wybieracie się, moi kochani, gdzieś po jakieś dobra materialne zakupy, będziecie coś robić koło swojego domu, upiększać i cieszyć się swoim domem. I w niedzielę dużo słońca, czyli radość. Też spędzicie ten dzień na pewno na zewnątrz. Niektórzy nawet będą tutaj mieli jakieś bardzo dobre wiadomości właśnie w sprawach finansowych, rodzinnych, ale też mogą być wiadomości o narodzinach dziecka. No dobrze, tu jest bardzo dużo powodzenia u Was w zdrowiu. Dbajcie o plecy, dbajcie o dolną część kręgosłupa, oczy, kręgosłup szyjny, bo może dokuczać kark na przykład. Idą zmiany, zmiany bardzo dobre, zmiany, w których dostaniecie jakieś pismo, właśnie to pismo będzie jakieś urzędowe, dostaniecie może klucze do nowego domu, tutaj jest sukces, tak jak mówię, sukces, nowa, moi drodzy, perspektywa dla lwa. Piękna perspektywa. No dobrze, i teraz do strzelca przechodzimy. Strzelec. Od piętnastego do dwudziestego pierwszego grudnia. Zobaczymy, co u strzelca. Akurat się dwie karty wyjęły. U strzelca jakieś same, moi drodzy, tutaj wiadomości. Zobaczmy poniedziałek. Jakaś tajemnica wychodzi na jaw u strzelca w poniedziałek. Rozmowa z kobietą. Bardzo będzie Wam pracowało trzecie oko, karta intuicji. Też jeśli nie macie tej intuicji takiej rozwiniętej jeszcze, to możecie się kogoś doradzić, kogoś doświadczonego, może wróżki, może tarocistki. We wtorek, no tutaj oczekiwanie na jakąś rozmowę, na wyjaśnienie. Tutaj tak troszeczkę będziecie się smucić, ale chwilowo tylko, bo w środę już będzie rozmowa, czy też ważne pismo, które gdzieś zaniesiecie. Działacie z planem w środę i wszystko jest pod kontrolą. W czwartek robicie dalsze plany. Młody mężczyzna, który się do Was odzywa. Jest taka pomoc, ale też, moi drodzy, no tutaj ja myślę, że ważne jest działanie. Działacie, ale bardzo powoli.
Z kimś młodszym. I to może być młodszy mężczyzna. W piątek troszeczkę odpoczniecie od tych obowiązków takich zewnętrznych i domowych. Będziecie odpoczywać w domu, taki relaks i też snuć jakieś powoli plany. W sobotę przygotowania do czegoś ważnego, możecie gdzieś wyruszać, ale też tutaj mentalnie przygotowywać się na zmiany. I oczywiście decyzja do podjęcia w sobotę, nie będziecie wiedzieć dokładnie, co jeszcze robić dalej, wahanie i w niedzielę już jest tutaj, moi drodzy, uziemienie, czyli tak naprawdę będziecie pewnie w domu, ale wszystko też pod kontrolą, zaplanowane, czy jakieś wyjście, jeśli by się trafiło, czy obiad, czy kolacja, wszystko będzie zaplanowane. I tu tak naprawdę strzelec będzie chciał ogarniać sprawy finansowe i nawet sobie tutaj oszczędzać pieniądze. No dobrze, jest ciekawie w tym tygodniu. Możliwe, że wyjawi się jakaś tajemnica. W zdrowiu troszkę takiego osłabienia, układ odpornościowy troszkę szwankuje. Uważajcie też na nerwobóle, dolną część kręgosłupa, bóle głowy od kręgosłupa. Apatia może być, brak apetytu. I kochani, karty Lenormand mówią, że będzie bardzo dużo wysiłku trzeba włożyć, bliżej się przypatrzeć jakiejś sprawie, żeby znaleźć rozwiązanie. Ale to rozwiązanie znajdziecie, to będzie taki złoty środek, który strzelec znajdzie w tym tygodniu. I to wszystko, moi drodzy. Myślę, że z powodzeniem dacie sobie śmiało radę ze wszystkim. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło i oczywiście ten przedświąteczny tydzień, pamiętajcie, że jest tutaj dla Was przyjazny. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach.